Siemanko moi mili i psik za kółka. Na mieście szaleje koronawirus, strzelnice pozamykane, zawody podwoływane, zombie na ulicach nie widać, zero opcji na trening. Pytacie w listach, jak żyć. Słuchajcie, więc odpowiadam. Możemy suszyć. Trening na sucho w warunkach domowych, home range tak zwane. Robimy i ciśniemy do bólu. Nie wychodzimy z domu i mamy bardzo fajne jednostki treningowe do ogarnięcia. Pewnie już kilka razy przy okazji i psika za kółka mówiłem o treningu na sucho, więc część rzeczy się pewnie powtórzy, ale dzisiaj wszystko zebrałem w taką ładną, mocną pigułkę. Trzy zasady. Pierwsze, gdzie trenować, czym trenować i jak trenować na sucho. Gdzie trenować? W domu. Nie wychodzimy z domu, robimy trening, wykorzystujemy wszystko, co mamy w domu, niezależnie od tego, czy mieszkamy w domu, czy w mieszkaniu, do treningu na sucho. Jedyne co, to dobrze zabezpieczyć podłoże, że jak będziemy żonglowali magazynkami, żeby nic tam się nie uszczerbiło ani w magazynku, ani w podłożu. A tak poza tym to wykorzystujemy całe otoczenie, które mamy do treningu. Szafki, regały na książki wykorzystujemy jako statywy do tarcz, futryny wykorzystujemy jako przesłony, tak, i możemy sobie ćwiczyć wchodzenie za przesłonę, przechodząc między kuchnią a pokojem. I mamy naprawdę bardzo fajne miejsce do treningu na sucho. Jeżeli chodzi o tarcze, możemy używać normalnych, pełnoprawnych, dużych wymiarowych tarcz, ale one są za duże jak na małe warunki mieszkaniowe, więc dobrze miniaturek używać. Tarcze mini, tarcze mikro się bardzo fajnie w tym temacie sprawdzą. Na przykład taka tarcza mikro wykorzystywana w mini rifle'u jest o połowę mniejsza, więc symuluje dwa razy większy dystans na mniejszych przestrzeniach. Tak? Umieszczamy ją na 4 metrach i mamy zasymulowany dystans 8-metrowy. Tarcze mikro są dostępne na trigun.pl, jakby ktoś chciał, można sobie tam drogą zakupu internetowego, oczywiście żeby nie wychodzić z domu, zakupić. Bardzo fajnym też pomysłem, jeżeli chodzi o tarcze, są panele, które na przykład ma w ofercie Range Solution. Na jednym panelu mamy kilka tarcz, mamy tarczę z pytką, z hardcoverem, jakieś popery, jakieś płytki. Umieszczamy 4 identyczne panele w różnych dziwnych miejscach i na przykład na pierwszym panelu strzelamy tylko tarczę z hardcoverem, na drugim panelu strzelamy tarczę tylko z pytką, a na trzecim panelu cele metalowe. Oprócz tego, że trenujemy sobie trening na sucho, to jeszcze trenujemy trening koncentracji i pamięci, bo trzeba zapamiętać, na którym panelu która tarcza jest do ogarnięcia, a na które się w ogóle nie mamy zamiaru składać. Także miejsce do treningu mamy. Sprzęt. Sprzęt do treningu na sucho używamy taki, jak normalnie byśmy używali do treningu na ostro. Oczywiście bez amunicji palnej, czyli zakładamy te same spodnie, zakładamy ten sam pasek, możemy założyć nawet tą samą koszulkę, ale ważne, żeby założyć okulary i czapeczkę. Żeby oglądać przyrządy celownicze w treningu na sucho, jakbyśmy normalnie oglądali je na ostro, żeby odpowiednio kontrastował w naszych szkiełkach światłowód, jeżeli taki mamy, żeby kropka na kolimatorze tak samo się świeciła, żeby ewentualne wszystkie zniekształcenia, które są spowodowane szkiełkiem okularów, też były odwzorowane, ponieważ To minimalne, ale ma znaczenie, więc skoro można się tego pozbyć, to dobrze stosować tą zasadę, żeby właśnie trenować w okularach i w czapeczce. Jeżeli chodzi o pistolet, to dobrze pistolet sobie przygotować do treningu na sucho, tak żeby jak najwierniej odzwierciedlał, na miarę możliwości oczywiście treningu na sucho, to co jest w treningu palnym. Czyli przede wszystkim, żeby pracował język spustowy, żeby był tam wyczuwalny reset. Nie da się tego w 100% odwzorować, ale jakąś tam namiastkę da się zrobić. Jakiś czas temu nagrywałem film na YouTube'a, jak zaryglować Glocka, żeby pracował język spustowy. Wystarczy tam w zamek włożyć kawałek papierku, żeby zamek był niedoryglowany i wtedy język spustowy pracuje w miarę fajnie. Pistolety kurkowe, wystarczy owinąć kurek tak w pozycji odciągniętej i wtedy też język spustowy fajnie nam pracuje. Też ostatnio ktoś tam na jakąś gumkę wrzucał, że można kurek zablokować. Też jest jakaś ta opcja, dokładnie nie analizowałem, jak to działa, bo ja zawsze za pomocą taśmy klejącej blokuję sobie kurek w tym położeniu. I dobrze dociążyć magazynek, tak żeby ważył tyle, ile magazynek załadowany amunicją. Można użyć jakiegoś tam ołowiu i go wypchać, ewentualnie zrobić sobie zbijaczki, normalnie tak jak elaboruje się amunicję, tylko bez spłonki, bez prochu. Dobrze pomalować to na jakiś inny kolor, żeby z daleka było widać, że to jest ten nasz zbijak dociążeniowy i takimi zbijaczkami załadować magazynki, żeby pistolet ważył dokładnie tyle samo. To jest dosyć ważne, bo jak będziemy trenowali na pistolecie lekkim, to ta pamięć mięśniowa, nie lubię tego określenia, bo to mięśnie przecież nie mają żadnej pamięci, układ nerwowy trenujemy de facto, żeby ten układ nerwowy był przyzwyczajony do składania się na ważącym pistolecie tyle, ile on normalnie będzie ważył na zawodach, a nie żeby był lżejszy. Zwłaszcza w pistoletach plastikowych lekkich ma to znaczenie, bo taki ciężar magazynka jest dosyć znaczącym procentem wagi całego pistoletu. Także już wiemy, gdzie trenować, czym trenować. No i przechodzimy do rzeczy najważniejszej, jak trenować. Sporo osób myśli, trening na sucho to jest drill. A wezmę sobie, włożę pistolet do kabury, podobywam 5 razy, 10 minut potrenuję, mam zrobiony trening na sucho. Nie no, to nie był trening na sucho, to był drill na sucho, z treningiem nie ma nic wspólnego. Żeby trening miał sens, to już kiedyś tam mówiłem, powinien być jakiś cel, powinny być narzędzia, żeby osiągnąć ten cel zrealizowane. Dobra jednostka treningu na sucho trwa u mnie powiedzmy godzinę albo nawet jeszcze dłużej. Robię to w ten sposób, że najpierw oczywiście sobie ustalam, rozpisuję ten trening, żebym później podczas trenowania nie musiał myśleć na ten temat. Rozpisuję wszystkie ćwiczenia, w jakiej kolejności będę robił. Zaczynam od drill prostych, czyli właśnie zaczynam jakieś dobycie, pierwszy strzał i tym podobne rzeczy. I później sklejam je w bardziej złożone ćwiczenia na sucho, czyli na przykład dobycie, strzał i przeniesienie. Później dodaję na przykład element ruchu, dobycie, strzał, przeniesienie, ruch, wejście na pozycję i kolejne jakieś tam kilka strzałów. A kończę prawie że ustawieniem toru strzeleckiego i oczywiście realizuję go na sucho. I w ten sposób dochodzę do bardzo skomplikowanego, złożonego ćwiczenia, które wymaga mocnej koncentracji na poprawnym wykonaniu wszystkich tych elementów. I to jest teraz kolejny Punkt, jak trenować, właśnie żeby skoncentrować się na poprawnym wykonaniu, idealnym wręcz wykonaniu wszystkich elementów technicznych. Nic na rympał, nic na szybkość. Tutaj na spokojnie sobie ćwiczymy, mamy zakodować w układzie nerwowym, tą pamięć mięśniową, idealną technikę. Ponieważ później jak zaczniemy strzelać na ostro, to raz, że na zawodach to już w ogóle adrenalinka i inne tam cudawianki we krwi krążą, które nam przyspieszą. Dwa, samo strzelanie z pistoletu generuje w organizmie szok, który też zaburza nam poprawność techniki, więc ona tutaj musi być w tych bardzo sprzyjających warunkach zakodowana perfekcyjnie, a sprzyjające warunki pozwalają nam na świadome wykonanie tych wszystkich elementów bardzo ładnie, bardzo dobrze technicznie. Żeby delikatną presję czasu sobie wygenerować, bo też się przydaje, można użyć timera z funkcją part-time. Wszystkie timery strzeleckie mają taką funkcję part-time. Jeżeli ktoś nie ma timera, może sobie ściągnąć aplikację z internetu. Są aplikacje timerów strzeleckich, a zwykły timer sportowy też wystarczy, bo tam można ustawić jakiś interwał i to jest dokładnie part-time. Chodzi o to, żeby timer był w stanie piknąć dwa sygnały w ustalonym okresie czasu z dokładnością do 0,1 sekundy. I robię to na zasadzie takiej, na przykład wiem, że na ostro drill El Presidente przykładowo robię w 8 sekund, więc sobie na part-time ustawiam troszkę luźniej, 9 sekund, żeby było 9 sekund między pierwszym a drugim piknięciem. I teraz wykonuję ten drill idealnie technicznie, tak żeby idealnie zmieścić się w te 9 sekund. Wykonałem drill. Ok, fajnie. Później wykonuję inne ćwiczenie, też bawię się tym part-time'em. Wykorzystuję telefon, kamerkę do wideoanalizy. I teraz nagrywam sobie to, na spokojnie oglądam sobie to ćwiczenie, patrz, ale super technika. O, tu jest idealna technika, pięknie technicznie, wyrobiłem się idealnie w czasie, więc w tym momencie delikatnie dokręcam śrubkę, skracam part-time o na przykład 10% i próbuję nadal wykonać idealnie technicznie to ćwiczenie na skróconym part-time. Udało się, super. Tylko teraz tak, nie przyspieszajmy kosztem splitów. Staramy się zawsze pracować na języku spustowym z taką prędkością, jakbyśmy pracowali w treningu strzeleckim na ostro. Bo to nie problem jest nacisnąć 10 razy na język spustowy, no dobra, może troszkę jest, ale wykręcić split 11-12 setnych w treningu na sucho. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby też symulować pracę na języku spustowym z taką częstotliwością, jakbyśmy normalnie strzelali na danym dystansie. Czyli jeżeli na tym dystansie wiem, że ja bym strzelał na splitach 40 setnych, to ja strzelam 40 setnych, chociaż ta pozorna łatwość tego ćwiczenia mówi mi strzel szybciej, strzel szybciej. Nie, to staram się to utrzymać, tak? Czyli właśnie wykorzystując nawet part-time, nie przyspieszam na splitach, a przyspieszam na wykonywaniu poprawnym, idealnej techniki strzeleckiej.
Słuchajcie, i w ten sposób można bardzo fajnie sobie zaprogramować jednostkę strzelecką na sucho i nawet nie zorientujecie się, kiedy minie godzina albo nawet 2 godziny. Jeżeli będziemy przeplatali właśnie zabawę z part-time'em, z analizą, z oglądaniem każdej techniki. A jeżeli na przykład jakaś technika nam nie wyjdzie za dobrze, to wtedy wracamy do tego prostego drillu, który izoluje tą technikę, na nim szlifujemy, szlifujemy i wracamy do tego złożonego, skomplikowanego ćwiczenia, które tam prawie jest przebiegiem już na torze i sprawdzamy znowu na wideoanalizie, czy udało nam się wkleić ten drill poprawnie technicznie wykonany w otoczeniu tych wszystkich innych drilli, które tam towarzyszą w tym złożonym ćwiczeniu. Naprawdę można fajnie sobie potrenować, no i jakoś zabić tą nudę siedzenia w domu. Życzę oczywiście wszystkim zdrowia, żeby nikt nie złapał tego wirusa i życzę sobie i Wam, żeby to jak najszybciej się skończyło i żebyśmy już wrócili do treningu na ostro, do jeżdżenia na zawody, które są poodwoływane, poprzenoszone na inne terminy. Także dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia, nara!